Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft. Zapraszam Was wszystkich do obejrzenia filmu, który demonstruje wszystkie nowe jednostki, które, które pojawiły się w Heart of the Swarm. Zapraszam do mapy testowej. Mamy tutaj dwie duże armie, na których będę pokazywał wszystkie nowe jednostki. I zacznijmy może od Protossa, od jednostki, która nazywa się Tempest. Tempest jest jednostką latającą, która ma dwa oddzielne ataki. Zadają one takie same obrażenia w normalnym trybie, aczkolwiek przeciwko jednostkom masywnym atak powietrzny zadaje aż osiemdziesiąt obrażeń na pojedynczy strzał. Tempest jest jednostką, która strzela bardzo rzadko, ponieważ co trzy przecinek trzy sekundy może oddać jeden strzał, aczkolwiek ma bardzo duży zasięg, który widać tutaj tymi małymi trójkącikami, przez co może atakować naprawdę z dużej odległości jednostki przeciwnika. No i pokażę teraz, jak bardzo efektywne są Tempesty przeciwko właśnie tym masywnym jednostkom latającym, takim jak Broodlordy. Spójrzcie na to, dwa Tempesty z takiej odległości są w stanie atakować Broodlorda, który ginie w trzech strzałach. Trzy strzały z Tempesta, czyli jeden Tempest musi uderzyć trzy razy, trzy Tempesty muszą uderzyć raz, by zniszczyć na przykład Broodlorda. Jednostka ta jest dosyć powolna i stosunkowo łatwo ją wysnajpować marinesami lub hydraliskami, aczkolwiek dzięki jej dużemu zasięgowi można ją bardzo skutecznie stosować w wielu różnych scenariuszach w Heart of the Swarm. Drugą nową jednostką Protossa jest Oracle. Oracle to jest spellcaster, jednostka, która sama w sobie nie jest potężna, aczkolwiek ma trzy bardzo przydatne zaklęcia, a jedno z tych zaklęć jest naprawdę bardzo, bardzo potężne. Żeby pokazać, jak skuteczne jest to zaklęcie, to ofensywne, pokażę to na podstawie jaj Infested Terran. Jest to akurat zupełnie darmowa jednostka, która szybko będzie, którą szybko będę mógł zademonstrować, o co chodzi. Umiejętność, o której mówię, to Pulsar Beam. Można aktywować tego Pulsar Beama za dwadzieścia pięć energii i po aktywacji Pulsar Beam zjada jedną energię na sekundę wtedy, kiedy działa. Zadaje za to piętnaście obrażeń co zero przecinek osiemdziesiąt sześć sekundy, a przeciwko jednostkom lekkim zadaje tych obrażeń dwadzieścia pięć. W praktyce oznacza to, że na jedną sekundę przeciwko jednostkom lekkim zadaje około trzydziestu obrażeń. Jest to bardzo, bardzo duża ilość. No i zobaczmy, jak to, jak to wygląda w praktyce. Kilka jaj, aktywujemy umiejętność i każemy atakować. Spójrzcie na to, jak szybko padają ci Infested Terranie. Przerażająco szybko. Oracle jest bardzo niebezpieczny. Jeśli wpadnie w linię minerałów, jest w stanie zniszczyć y, całe wydobycie w ciągu dosłownie dwudziestu sekund, jeśli nie zostanie zauważony.
Drugą umiejętnością Oracle jest Envision. Envision pozwala de facto zmienić Oracle w obserwera i widzieć wszystkie zakopane jednostki, wszystkie jednostki ukryte, cloaknięte ghosty czy banshee. Krótko mówiąc, Oracle działa wtedy jako obserwer. I ostatnia umiejętność, Revelation, daje wizję jednostek przeciwnika przez aż sześćdziesiąt sekund. Oracle rzuca się na pewien obszar, tak jak w tej chwili widać, rzucam na te wdowie miny i na tym obszarze wszystkie jednostki będą e, miały taki specjalny znaczek nad nimi i oznacza on, że przeciwnik widzi każdy ruch tej jednostki i niewiele, niewielki obszar dookoła niej. Czyli krótko mówiąc, e, daje to naprawdę dużą kontrolę, daje duże możliwości, szczególnie w jakichś oblężeniach czy, czy przypadkach, gdzie pozycja jednostek jest kluczowa do odniesienia zwycięstwa. Można po prostu śledzić tą jednostkę przez sześćdziesiąt sekund po rzuceniu tego zaklęcia. Ostatnią nową jednostką dla Protossa jest Mothership Core. Mothership Core jest budowany w Nexusie. Jest on tak jakby <laughs> formą larwalną Mothershipa, którego znamy z Wings of Liberty. Kosztuje sto gazu i sto minerałów ten Mothership Core i ma trzy bardzo użyteczne umiejętności. Pierwsza z nich, Photon Overcharge, na sześćdziesiąt sekund zmienia Nexusa w jednego wielkiego kanona, który jest w stanie atakować z odległości trzynastu, czyli w zasadzie takiej samej jak Siege Tank. <clears throat> Jest to bardzo przydatna defensywna umiejętność w początkowym etapie gry. Mothership Core ma także umiejętność Recall, która pozwala jednostki, które znajdują się pod Mothershipem, w tej chwili aktywowałem tę umiejętność i widać zasięg, które jednostki zostaną zrecallowane, pozwala cofnąć te jednostki do dowolnego Nexusa. Czyli krótko mówiąc, możemy razem z Mothership Core ruszyć się naszą armią, zadać straty przeciwnikowi, po czym po prostu cofnąć się do swojej bazy i kontynuować grę, zadawszy bez żadnych własnych strat przeciwnikowi e, jakieś straty. I ostatnią umiejętnością jest Time Warp. Time Warp tworzy taki specjalny bąbel, który sprawia, że jednostki naziemne wewnątrz niego poruszają się dwa razy wolniej. Utworzę teraz jednego przykładowego Time Warpa. Wygląda on w ten sposób i spójrzcie na to, jak szybko porusza się ta jednostka poza nim i jak szybko porusza się, kiedy w niego wejdzie. Time Warp daje Protossowi duże możliwości um, tak ofensywne, jak i defensywne tak naprawdę. E, pozwala lepiej atakować jednostki, pozwala dogonić jednostki, które znajdą się w tym Time Warpie. Słowem, jest naprawdę bardzo przydatne. Rzucone na rampę e, potrafi spowolnić posiłki wroga, a rzucone w linię minerałów pozwali, pozwala nieco zmniejszyć jego wydobycie.
Dobrze, przejdźmy teraz do jednostek Terrana. Terranie dostali dwie nowe jednostki. Hellbaty, które są e, zmienioną formą Helionów, oraz <clears throat> wdowie miny. Pobawmy się najpierw wdowią miną. <clears throat> Jest ona jednostką e, lekką, która wtedy, kiedy jest w stanie się poruszać, jest e, nad ziemią, nie ma żadnego ataku. Ale kiedy ją zakopiemy, tak jak widać na załączonym obrazku, atakuje ona każdą zbliżającą się jednostkę. Zademonstruję teraz, jak zadziała wdowia mina na zbliżającego się zelota. Po prostu go zabije. Wdowia mina zadaje ogromne obrażenia, ponieważ dla głównego celu jest to sto dwadzieścia pięć obrażeń plus dodatkowe trzydzieści pięć obrażeń przeciwko tarczy. W praktyce oznacza to, że jeśli zbliży się do wdowiej miny Stalker, który ma dokładnie sto sześćdziesiąt w sumie punktów życia, zostanie on zniszczony jednym strzałem. Wdowią minę y, można potem wykopać i, i przesunąć w inne miejsce. Jedynym, nazwijmy to mankamentem wdowiej miny jest to, że strzela ona co czterdzieści sekund. Czyli dosyć rzadko, więc trzeba dobrze zarządzać minami po to, by używać ich efektywnie. Jeśli chodzi o Hellbaty, są to z kolei bardzo proste w zastosowaniu jednostki. Mają sto trzydzieści pięć punktów zdrowia i zadają osiemnaście obrażeń obszarowych w stożku przed nimi. E, przygotowałem tutaj grupkę zerglingów, którą, której każę zaatakować te, em, te Hellbaty. Usunę tylko wszystkie inne jednostki, żeby się w tę walkę nie wtrącały i zademonstruję, jak efektywne są Hellbaty przeciwko na przykład zerglingom. Udało się zabić wszystkie zerglingi bez stracenia żadnej jednostki. Tych zerglingów w sumie było jedenaście. Ten atak obszarowy ma stosunkowo niewielki zasięg, ale zadaje, tak jak mówię, bardzo dużo obrażenia. I w związku z tym Hellbaty są efektywne tak przeciwko zerglingom, które są jednostkami lekkimi, jak i zelotom. Spójrzcie, jak, jak szybko Hellbaty radzą sobie z zelotami. I tym razem także nie został żaden z Hellbatów stracony. Jest to jednostka bardzo prosta w zastosowaniu, tak zwany A-move, ale naprawdę bardzo potężna. I w tym momencie możemy przejść do jednostek zergowych. Zergowie dostali Po pierwsze swarm hosty, które widzimy tutaj. Po drugie Vipery, które widzimy tutaj. E, najpierw pokażę może, jak działają swarm hosty, ponieważ jest to prostsza demonstracja. Swarm hosty po zakopaniu produkują lokusty. Każdy swarm host produkuje dwie lokusty, produkuje je co dwadzieścia sekund. Lokusty są darmowe, mają sześćdziesiąt pięć H P, zadają dwanaście obrażeń z zasięgiem trzy. Ale tak jak mówię, tworzą nowe jednostki, nowe lokusty tworzą się co dwadzieścia sekund. Można nimi sterować właśnie w ten sposób, ustawiając rally point. I spójrzcie na to, jak efektywny jest atak lokustami. Tak jak mówię, są to jednostki absolutnie darmowe. Jedna fala zniszczyła jednego stalkera. Żeby zobaczyć e, swarm hosty, niezbędna jest detekcja, co w praktyce oznacza, że konieczny jest obserwer, by móc w ogóle e, takie e, te swarm hosty zniszczyć. Widzimy drugą falę lokustów, która była w stanie zniszczyć tym razem kolejne stalkery. No i tutaj aktywowałem pokazywaną wcześniej umiejętność Envision i moje stalkery mogą zacząć atakować swarm hosty, ale narodziły się kolejne lokusty i zniszczyły, e, zniszczyły te stalkery. Swarm Host jest jednostką oblężniczą, która daje Zergowi naprawdę bardzo, bardzo duże możliwości e, stosunkowo wczesnej i bardzo efektywnej agresji. Ostatnią jednostką, którą pokażę, i ostatnią jednostką zergową, która została dodana, jest Viper. Viper ma trzy umiejętności. Po pierwsze Consume, która rzucona na zergowym budynku pozwala kosztem zdrowia tego budynku odzyskiwać energię Viperom. Druga umiejętność to Abduct. Abduct, tak zwany Yank, yy, pozwala przyciągnąć daną jednostkę do siebie Viperowi. Tak jak widzieliśmy przed chwilą na przykładzie tego Oracle. Po prostu rzucamy na daną jednostkę i możemy ją ściągnąć do siebie. Jest to używane w szczególności do tego, by z na przykład protosowego Deathballa wyciągać te kluczowe jednostki, jak kolosy na przykład, jak tempesty, ewentualnie w przypadku gry przeciwko Terranowi siege tanki. No i daje to Zergowi dosyć silną kontrolę nad w pewnym sensie polem walki. Ostatnią umiejętnością jest Blinding Cloud, która tworzy na danym obszarze chmurę, wewnątrz której jednostki naziemne nie mogą atakować na odległość. W żaden sposób. Wygląda to po prostu w ten sposób. Ma niewielki zasięg, ale wszystkie jednostki atakujące na odległość, znajdujące się w tej chmurze, nie mogą tego robić. Czyli Marinesy, Stalkery, Marudery i wszystkie inne hydraliski, roache także muszą atakować w zwarciu, co daje Zergowi dużą przewagę i, i dobrze użyte potrafi zupełnie odmienić przebieg bitwy.
Zademonstrowałem wszystkie nowe jednostki, które pojawiły się w Heart of the Swarm. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale, zapraszam do subskrypcji kanału. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego casta!